Witaj na kanale Lider Nieruchomości i Finanse. Cieszymy się, że jesteś z nami. Dziś zaprezentujemy Ci nową, atrakcyjną ofertę wynajmu mieszkania w samym sercu Lęborka. Jeśli szukasz funkcjonalnego lokalu w świetnej lokalizacji i z dodatkowymi korzyściami, koniecznie zostań z nami do końca tego filmu. Przedstawiamy mieszkanie o powierzchni czterdzieści trzy przecinek trzydzieści sześć metra kwadratowego położone przy ulicy Staromiejskiej w Lęborku. Lokal znajduje się na pierwszym piętrze w dwupiętrowym budynku z dwa tysiące czwartego roku, który swoim stylem nawiązuje do zabudowy przedwojennej starówki. W mieszkaniu znajduje się przestronny salon z aneksem kuchennym, sypialnia, łazienka z toaletą, komunikacja oraz duży taras. Cały budynek został zmodernizowany w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i obejmuje tylko pięć komfortowych lokali mieszkalnych oraz jeden punkt usługowo-handlowy. Mieszkanie jest bezczynszowe. Najemca opłaca jedynie kwotę najmu oraz media według zużycia. Wymagana jest kaucja w wysokości równowartości dwóch opłat najmu. Dzięki podłączeniu do miejskiej sieci ciepłowniczej zyskujesz wygodę i przewidywalność kosztów ogrzewania. W bezpośrednim sąsiedztwie znajdują się miejsca postojowe, sklepy, restauracje, szkoły, przedszkola i obiekty użyteczności publicznej. Nowo powstająca trasa ekspresowa S sześć zapewnia szybki dojazd do Trójmiasta, Gdyni, Sopotu i Gdańska. Tylko z naszym biurem zyskujesz dostęp do bezpiecznego najmu. Oferujemy możliwość uzyskania certyfikatu najemcy, który potwierdza Twoją wiarygodność finansową, a także opcję wykupienia ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej najemcy, co chroni zarówno Ciebie, jak i właściciela lokalu. Z nami wynajmujesz spokojnie, przejrzyście i profesjonalnie. Tego nie oferują inni, my tak. Lider Nieruchomości i Finanse, doświadczenie, które działa. Planujesz zakup własnej nieruchomości, ale potrzebujesz wsparcia finansowego? Nasi doradcy finansowi z ponad dwudziestopięcioletnim doświadczeniem porównają dla Ciebie oferty największych banków w Polsce i bezpłatnie dobiorą najkorzystniejsze warunki kredytu hipotecznego. Ty wybierasz, my zajmujemy się resztą. Wystarczy, że skontaktujesz się z nami lub odwiedzisz naszą stronę internetową. Masz mieszkanie, dom albo działkę i chcesz je wynająć lub sprzedać? Zgłoś swoją nieruchomość do naszej bazy. Od ponad dwudziestu pięciu lat skutecznie łączymy właścicieli z klientami. Zapewniamy przemyślane strategie marketingowe, największą bazę poszukujących oraz pełne wsparcie na każdym etapie. Skontaktuj się z nami, omówimy szczegóły i przygotujemy ofertę, która naprawdę działa.
Ta konkretna oferta nie spełnia Twoich oczekiwań? To żaden problem. Na naszej stronie znajdziesz wiele innych aktualnych ofert wynajmu i sprzedaży mieszkań, domów oraz działek. Regularnie aktualizujemy bazę, dlatego warto tam zaglądać. Biuro Lider Nieruchomości i Finanse znajdziesz w Lęborku przy ulicy Staromiejskiej czterdzieści, lokal numer dwa, tuż obok Optyka Ciszewski. Możesz zadzwonić pod numer pięćset trzynaście sto trzydzieści sześć sześćset trzydzieści sześć. Możesz też napisać wiadomość na adres e-mail biuro małpa nieruchomości myślnik lider kropka p l. Nasza strona internetowa to w w w kropka nieruchomości myślnik lider kropka p l. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Jeśli oferta Cię zainteresowała, daj znać w komentarzu lub skontaktuj się z nami bezpośrednio. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału, żeby być na bieżąco z nowymi ofertami i poradami nieruchomościowymi. Polub ten film, udostępnij go znajomym i dołącz do społeczności klientów Lider Nieruchomości i Finanse. Do usłyszenia w kolejnym materiale.